Siema, siema, dzisiaj znajdujemy się na łowisku u Makary, jak co weekend. Dzisiaj troszeczkę inna miejscówka, bo dzisiaj pomosty. I co? Bombeczka od rana. Będziemy głównie używać peletu, ósemeczki dzisiaj. Zestaw trochę inny niż ostatnio, ze względu na to, że wróciłem do zestawu skróconego. Po prostu tylko po to, żeby mi się żyłka główna nie skręcała, nie filcowała, ani nic z tych rzeczy. Zestaw skrócony, bombka piętnastogramowa. Jest godzina siódma dwadzieścia osiem. Tata dzisiaj trochę wcześniej zaczął łowić, zanim ja się tu ogarnąłem, już pierwszą rybę ciągnie. Nabijamy. Trzeba uważać, żeby przy rzucie nie zahaczyć drzewa, bo może być e, lipa. Strzelimy sobie procą. Myślę, dwa pełne mieszki. Trochę za blisko. Nawet trzy strzelimy. No i dzisiaj, dzisiaj sobie tak na chillu łowimy. Bez żadnej spiny. Może potem metoda, zobaczymy. Ale myślę, że myślę, że cały dzień na bombce przesiedzę. Myślę, że, że, że tu coś z tej strony też połowimy, bo pierwszy raz jestem od strony pomostów. Tak jak wcześniej zawsze na filmach było, nie, praktycznie w jednym miejscu. Tak tym razem mówię, a pójdziemy sobie na bombeczkę, połowimy na, na pomostach. I co? Widzimy się przy braniu. Także siedzi.
Ciekawe, co to będzie. Może coś większego będzie. Oj, się spięła. Ajajaj. Nie fajnie. A co to mi się tu zadziało? Dobra, co nabijamy? Pelet na gumkę i, i rzucamy. Ciekaw, co tu się uda połowić z tej strony. Także dzionek fajny się zapowiada, słoneczko świeci. Ciepło, już nawet można powiedzieć, że jest dosyć duszno. Jest godzina siódma czterdzieści, jest duchota. No nic. Może uda się wyholować następną rybę. Siedzi kolejna. Zobaczymy, czy się uda wyholować. Ale malutka. No co, spinki. No cóż. Siedzi.
Ale mało, mało, mały karpiszon. Mały karp takie odjazdy robi. Także siedzi. Ale malutki. Wam go pokazuję. Taki fajny. Dobra. No i w końcu się udało. Po dwóch spinkach udało się. I ryba się spławia. Widać, że ta, ta ryba dzisiaj taka może być trochę chimeryczna.
Przez te pogody. Ostatnio cały czas lampa, lampa, lampa. Ta ryba będzie się na pewno podnosiła do góry. No ciekawe, ciekawe. Jak mi się <laughs> może znudzi, ewentualnie zacznę znowu kombinować, to potem gdzieś w południe może na waglera się przejdzie. Nic, łowimy, obserwujemy i tyle. Dopiero co rzuciłem, a już branie, także fajnie, ryba się wkręciła. Znowu tu jest coś małego. Nie będzie na pewno nic dużego, ale dobre i to. Także widzowie, pamiętajcie nacisnąć przycisk subskrybuj, bo ponad dziewięćdziesiąt procent osób oglądających nie subskrybuje kanału. Także byłoby mi niezmiernie miło, jakbyście nacisnęli przycisk subskrybuj, bo dla was to niedużo, a dla mnie naprawdę robi to różnicę. Idzie pod te pomosty. Nie, większy będzie. No, ten już taki spoko. Ten już coś tam waży. Ładnie w warę wpięty. No mój też teraz taki ładniejszy. Zrobimy jeszcze szybką fotkę. I leci do wody. Także zostawcie subika. O, znowu osy. Ajajaj. To, co lubimy najbardziej.
Nie no cóż, nic nie zrobimy. Już tam kilka osób pisało w komentarzu, że często widzicie mnie tutaj na łowisku, także jak macie ochotę, to możecie śmiało przyjść, zbijemy pionę, pogadamy i, i będzie spoko. Także śmiało, nie wstydzić się, można podchodzić. Ja nie gryzę. Także oj, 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 coś mi się tu poplątało. Jeśli potrzebuję, jeśli ktoś z was łowi tutaj na tyczce i chciałoby się dopytać jakieś kwestie, to mamy takiego tutaj speca w dziedzinie spławika na tyczce i pewnie z chęcią udzieli wam jakichś informacji, rad. Także nie ma co się wstydzić, przychodzić, pytać. Mamy rybę. Jeszcze sobie tutaj w międzyczasie podrzucam linię margin. Także potem przejdziemy tutaj sobie bliżej. Też może coś fajnego uda się odłowić. A i spinkę chyba trzeba będzie większe haki założyć. Niedobrze. Jak mnie... Poko- on mnie wystraszył gnój. Za skroniec. I datę mi po nodze przechodzi. Jezus.
Także mamy ry rybowy, <laughs> rybowie widzę. To niezła.
Bo za chwilę nocy to będą zimne, nie?
To nie jest nieźle rybowie widzę. <laughs> Widzowie, mamy rybę. O, ja to jestem dobry, nie? Zamiast powiedzieć, widzowie mamy rybę, to ja powiedziałem, rybowie mamy widzę. Słońce, słońce wyszło i przygrzało w beret i... Oj, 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 oj. Co się, Mateusz, z tobą dzieje? Co ty gadasz w ogóle? No nic, moi widzowie. <laughs> Widzimy się przy rybie.
To możemy jechać do domu, tak?
Szybko by było.
No ja.
Przecież chyba najszybciej to się z Grodziska kiedyś zwinęliśmy, jak pada... No, chwila nieuwagi. Ale podane teraz grubo, grubo i, i ryba weszła. Coś większego będzie. Nagrywa się, nagrywa się. O, spinka. No cóż, trudno się mówi. To wina kamery. Nie było kamery, nie było spinek. Ajajajajaj.
Mówię, co ma przy pysku takiego świecącego, to ja zobaczę, to taki wąsik świecący. Jak stalowy.
Ale ładnie zebrało.
Masz coś tu?
No. Także przypieka dzisiaj naprawdę srogo.
Ciekawe, co to będzie.
Chyba normalnie zacząć.
Jak GoPro. O, właśnie chciałem to powiedzieć, że nie było spinek jak GoPro nie miałem. <laughs> Nie, no to, to jest klątwa, klątwa, co tu więcej mówić.
Bo się się przejął i musiał zobaczyć film.
Tak.
Dobrze, przynajmniej wyświetlenie przybyło. Nie?
No. No cóż, czekamy. Także dłuższy czas w sumie nic się nie działo. Zwiniemy sobie i przejdziemy sobie pod linię margin. A. Trzeba by jeszcze najpierw założyć pelet. Już go trochę rozmoczyło. I teraz trochę wiaterek wszedł, także fajnie. Bo lampa jak wiadomo co. Same tu bliziutko brzegu. Czekamy na branie. Myślę, że coś może weźmie. Wcześniej to były tylko takie małe puknięcia. No myślę, myślę, że to coś tam odpali ten margin. A jak nie, no to trudno.
No w końcu coś siadło. Długi, długi czas było bez brania. Ani z margina, ani z dalszej odległości. Po prostu jakoś nagle ryba gdzieś odskoczyła i... Nagrywa się to? Nagrywa się. Jest to prawdopodobnie jedna z ostatnich ryb. Ze względu, że dzisiaj troszeczkę musimy wcześniej zakończyć to wędkowanie. Jesteśmy gdzieś maksymalnie do jakiejś piętnastej. No ale i tak połowiliśmy. Fajnie także. Klątwa z ostatniego filmu przełamana. Zażegnaliśmy ją i, i spoko. No tak jak mówiłem, <laughs> ta pseudoklątwa wynikała z tego, że po prostu za bardzo kombinowałem. No. Nie ma co ukrywać. Rezultat, rezultat tkwi po prostu w prostocie. No i taki akcent, no. Podsumowania tego wszystkiego. Wędkarstwo to nie fizyka kwantowa. I po prostu trzymać się sprawdzonych schematów, jeśli chodzi o bombkę, metodę czy inne e, formy federa, że tak to uj- <laughs> mogę ująć. Wypuszczamy rybę. Tylko nie sprawdziłem, czy obiektyw nie jest pochlapany. <laughs> Jak się okaże, że jest pochlapany i połowę filmu wyglądało, jakby coś pokropkowane było, to lipa. No ta, mokrym najlepiej przetrzeć, ta. Dobra, powinno być luks. Że rymowanki powinienem układać, a nie łowić ryby.
Co? Czekamy na branie. Także na dzisiaj to już koniec. A co? Dzień uważam za udany. Coś tam połowiliśmy z tatą. Co tu wiele mówić? No trochę było tych spinek. Nie wiadomo czemu. No niestety występowały, ale co się zrobi, jak się nic nie zrobi. Także dzień udany. Dzięki Wam, że dotrwaliście do końca. Zostawcie łapkę w górę, subika, napisz komentarz, zaznacz dzwoneczek i do następnego. Siema.